Wszystkim. Witamy Was bardzo serdecznie na ósmej odsłonie Narodowego Czytania. Ósma, czyli od 8 lat, od 2012 roku odbywa się w całej Polsce z inicjatywy pary prezydenckiej ówczesnej państwa Komorowskich, obecnie państwa Duda, odbywa się Narodowe Czytanie i tak samo odbywa się ono u nas. Organizujemy je od samego początku. Od 2012 roku, kiedy czytaliśmy Pana Tadeusza, w zeszłym roku czytaliśmy Przedwiośnie, a dzisiaj za chwileczkę Wam zdradzimy, co będzie dzisiaj. Nasze Narodowe Czytanie Grudzkie organizuje od samego początku we współpracy Gminna Biblioteka Publiczna imienia Wiktora Kulerskiego w Grucie oraz Biblioteka Szkolna Szkoły Podstawowej imienia pułkownika Floriana Laskowskiego w Grucie. I słuchajcie, dzisiejsze Narodowe Czytanie troszeczkę jest inne niż w poprzednich latach, ponieważ zostało wytypowane do wyboru 8 nowel. Tam wszystkie nowele są napisane na tablicy, tak dokładnie. My wybraliśmy fragment Brunona Schulza, Sanatorium pod klepsydrą, i fragment konkretny Mój ojciec wstępuje do strażaków. Na początku przedstawię Wam dosłownie w dwóch, trzech zdaniach fabułę tej historii, żebyście wiedzieli, o co chodzi. A więc mamy historię ojca, kapitana strażaków, który ma na imię Jakub. Jest też jego żona i jest też syn, który będzie przedstawiał całą tą historię. Będzie też Adela, służąca, i będzie też czterech strażaków, którzy są w tekście nazywani pompierami. I Wam teraz przedstawię osoby, które dane role będą grały. A więc, może tak po kolei, jak tu stoimy, pan dyrektor Krzysztof Ficek zagra rolę narratora, a jednocześnie syna strażaka Jakuba. Ja zagram rolę Adeli, służącej, która służy w domu owego strażaka. Pani Kasia Rafalska zagra rolę żony strażaka Jakuba. Pan Olek Zadykowicz zagra rolę starszego subiekta Teodora. Subiekt to jest takie starodawne słowo, oznacza sprzedawcę w sklepie. Potem pan Przemek Szczepanowski zagra rolę główną, czyli ojca strażaka, który ma na imię Jakub. I mamy czterech strażaków z naszego grudzkiego OSP, Ochotniczej Straży Pożarnej, którzy będą mieli bardzo ważną rolę.
Będziecie słuchać uważnie i oglądać, to zobaczycie, jaką rolę mają do odegrania. I ci panowie to po kolei pan Szymon Czmoch, pan Zbigniew Makowski, pan Kacper Hoffner i pan Piotr Tracki. I myślę, że tytułem wstępu byłoby tyle. Słuchajcie uważnie, oglądajcie, miejcie wyrozumiałość dla nas, bo nikt z nas nie jest zawodowym aktorem, więc jeśli będą jakiekolwiek pomyłki, to prosimy o wyrozumiałość. I myślę, że możemy zacząć. Tak, tutaj Kasia podpowiada, nie rzucajcie w nas jajkami, jeśli wam się nie będą nasze role podobać. Myślę, że my staraliśmy się bardzo, mieliśmy próby, żeby to odegrać. Zobaczymy, potem na końcu nas ocenicie. A więc zaczynamy. Bruno Schulz, Sanatorium pod klepsydrą, fragment. Mój ojciec wstępuje do strażaków.
W pierwszych dniach października powracaliśmy z matką z letniska położonego w sąsiednim departamencie kraju, w lesistym dorzeczu Słotwinki, przesączonym źródlanym szmerem tysiąca strumieni. Mając jeszcze w uszach szelest olszyn przetykany świergotem ptaków, jechaliśmy w wielkiej starej landarze, rozrosłej ogromną budą, jak ciemną rozłożystą gospodą, stłoczeni wśród tobołków, w głębokiej aksamitem wyścielanej alkowie, w którą karta po karcie zapadały przez okno kolorowe obrazy pejzażu, jakby tasowane powoli z ręki do ręki. Pod wieczór przyjechaliśmy na wywiany wiatrami płaskowyż, na wielkie zdziwione rozdroże kraju. Niebo stało nad tym rozdrożem głębokie, zatchnione, obracające się w zenicie kolorową różą wiatrów. Tu była najdalsza rogatka kraju, zakręt ostatni, za którym otwierał się w dole rozległy i późny krajobraz jesieni. Tu była granica i tu stał stary, zmurszały graniczny słup z zatartym napisem i grał na wietrze. Wielkie obręcze landary zazgrzytały i ugrzęzły w piasku, gadające, migotliwe szprychy umilkły, tylko wielka buda dudniła głucho, łopotała ciemno w krzyżowych wiatrach rozdroża, jak arka osiadła na pustkowiach. Matka płaciła myto, żuraw rogatki podniósł się skrzypiąc, potem landara ciężko wjechała w jesień. Wjechaliśmy w zwiędłą nudę ogromnej równiny, w spłowiałe i blade wianie, które otwierało tu nad żółtą dalą swą błogą i mdłą nieskończoność. Jakaś późna i ogromna wieczność wstawała z wyblakłych dali i wiała.
Jak w starym romansie obracały się zżółkłe karty krajobrazu, coraz bledsze i coraz bezsilniejsze, jakby się miały skończyć jakąś wielką, rozwianą pustką. W tej rozwianej nicości, w tej żółtej nirwanie mogliśmy byli zajechać poza czas i rzeczywistość i pozostać już na zawsze w tym krajobrazie, w tym ciepłym, jałowym wianiu. Nieruchomy dyliżans na wielkich kołach, uwięzły wśród obłoków, na pergaminie nieba, stara ilustracja, zapomniany drzeworyt w staroświeckim rozsypanym romansie, gdy woźnica ostatkiem sił szarpnął lejce i wyprowadził landarę ze słodkiego letargu tych wiatrów i skręcił w las. Wjechaliśmy w gęstą i suchą puszystość, w tytoniowe więdnienie. Wnet stało się wokół nas zacisznie i brunatnie, jak w skrzynce Trabukos. W tym cedrowym półmroku mijały nas pnie drzew, suche i wonne jak cygara. Jechaliśmy, las ciemniał coraz bardziej, pachniał coraz aromatyczniej, tabaką, aż w końcu zamknął nas jak w suchym pudle wiolonczeli, którą wiatr głucho stroił. Woźnica nie miał zapałek, nie mógł zaświecić latarni. Konie, sapiąc w ciemności, instynktem znajdowały drogę. Klekot szprych zwolniał i przycichł. Obręcze kół jechały miękko w pachnącym igliwiu. Matka zasnęła. Czas upływał nieliczony, tworząc dziwne węzły, abrewiatury w swym upływie. Ciemność była nieprzenikniona, nad budą huczał jeszcze suchy szum lasu, gdy grunt zgruźlił się nagle pod kopytami koni w twardy bruk uliczny. Wóz skręcił w miejscu i stanął. Stanął tak blisko ściany, że otarł się o nią prawie. Wprost drzwiczek landary matka zmacała bramę domu. Woźnica wyładowywał tobołki. Weszliśmy do wielkiej rozgałęzionej sieni. Było tam ciemno, ciepło i zacisznie, jak w starej pustej piekarni nad ranem, po wygaśnięciu pieca, albo jak w łaźni jego piersi mosiężne pierścienie oddychały szparami, jak ciało ogromnego owada. Wyolbrzymiony zbroją w blasku blach złotych, podobny był do archistratega zastępów niebieskich.
Niestety, Adelo, nigdy nie miałaś zrozumienia dla spraw wyższego porządku.
Mówił ojciec.
Wszędzie i zawsze krzyżowałaś moje poczynania wybuchami bezmyślnej złości. Ale zakuty w zbroję drwię sobie dziś z twego łaskotania, którym doprowadzałaś bezbronnego do rozpaczy.
Bezsilna wściekłość ponosi dziś twój język do godnej pożałowania swady, której prostactwo i niewybredność miesza się z tępotą. Wierz mi, że napełnia mnie ona tylko smutkiem i politowaniem. Pozbawiona szlachetnego polotu fantazji, pałasz nieświadomą zawiścią do wszystkiego, co wznosi się ponad pospolitość.
Adela zmierzyła ojca wzrokiem pełnym bezgranicznej pogardy i zwracając się do matki rzekła wzburzonym głosem, roniąc mimowolne łzy irytacji.
Zabiera cały nasz sok. Wynosi z domu wszystkie butle z sokiem malinowym, które usmażyłyśmy razem tego lata. Chce go dać tym nic poniom pompierom do wypicia. I w dodatku obsypuje mnie impertynencjami.
Adela zaszlochała krótko.
Kapitan Straży Ogniowej, kapitan Urwipołciów.
Wołała, mierząc ojca nienawistnym spojrzeniem.
Mam ich wszędzie pełno. Rano, gdy chcę zejść po pieczywo, nie mogę otworzyć drzwi. Naturalnie dwóch z nich zasnęło w progu w sieni i zatarasowało wyjście. Na schodach, na każdym stopniu leży jeden w mosiężnym kasku i śpi. Napraszają się do kuchni, wpychają przez szparę drzwi swe królicze twarze w mosiężnych puszkach, strzygą dwoma palcami, jak uczniaki w szkole i skamlą błagalnie. Cukru, cukru. Wyrywają mi z ręki wiaderko i lecą przynieść wodę. Tańczą dookoła mnie, mizdrzą się, merdają nieledwie ogonami. Łypią przy tym raz po raz czerwonymi powiekami i oblizują się wstrętnie. Wystarczy, żebym na którego spojrzała bystro, a zaraz puchnie mu twarz czerwonym, bezwstydnym mięsem jak indykowi. I takim dawać nasz sok malinowy?
Twoja pospolita natura plugawi wszystko, czego się dotknie.
Rzekł ojciec.
Nakreśliłaś obraz tych synów ognia godny twego miałkiego umysłu. Co do mnie, to cała moja sympatia należy do tego nieszczęśliwego rodu salamander, do tych biednych, wydziedziczonych istot ognistych. Całą winę tego świetnego ongi rodu było, że oddał się w służbę ludzką, że zaprzedał się ludziom za łyżkę nędznej ludzkiej strawy. Odpłacono mu za to pogardą. Tępota plebsu jest bezgraniczna. Doprowadzono te delikatne istoty do najgłębszego upadku, do ostatecznego znikczemnienia. Cóż dziwnego, że nie smakuje im wikt, ten mdły i prostacki wikt, gotowany przez tercjanową szkoły miejskiej we wspólnym kotle dla nich i dla aresztantów miejskich. Ich podniebienie, delikatne i genialne podniebienie duchów ognistych, pożąda szlachetnych i ciemnych balsamów, aromatycznych i kolorowych fluidów.
Dlatego tej nocy uroczystej, gdy siedzieć będziemy odświętnie w wielkiej sali stauropigi miejskiej przy biało nakrytych stołach, w tej sali o wysokich, jasno oświetlonych oknach rzucających blask swój w głąb nocy jesiennej, a dookoła miasto zaroi się tysiącznymi światłami iluminacji, będzie każdy z nas z pietyzmem i smakoszostwem właściwym synom ognia maczał bułkę w pucharze soku malinowego i powoli popijał szlachetny ten i gęsty likwor. W ten sposób pokrzepia się wewnętrzna istota strażaka, regeneruje się bogactwo kolorów, które ten lud wyrzuca z siebie w postaci fajerwerków, rakiet i ogni bengalskich. Dusza moja pełna jest zmiłowania nad ich nędzą, nad ich niezawinioną degradacją. Jeżeli przyjąłem z ich rąk szablę kapitańską, to jedynie w nadziei, że uda mi się podnieść z upadku to plemię, wyprowadzić je z poniżenia i rozpiąć nad nim sztandar nowej idei.
Jesteś cały odmieniony, Jakubie.
Rzekła matka.
Jesteś wspaniały. Nie odejdziesz przecież na noc z domu. Nie zapominaj, że od mego powrotu nie mieliśmy sposobności na dobre porozmawiać ze sobą. Co do pompierów zaś,
Rzekła, zwracając się do Adeli.
to w samej rzeczy wydaje mi się, że kierujesz się jakimś uprzedzeniem. Są to mili chłopcy, chociaż nic po nie. Patrzę zawsze z przyjemnością na tych wysmukłych młodzieńców w ich zgrabnych mundurach, nieco zanadto ściągniętych w pasie. Mają wiele naturalnej elegancji i wzruszająca jest ich gorliwość i zapał, z jakim gotowi są w każdej chwili usłużyć damom. Ile razy wypadnie mi na ulicy parasolka z ręki, rozwiąże się wstążka bucika, zawsze nadbiega któryś z nich pełen przejęcia i żarliwej gotowości. Nie mam serca rozczarować tych gorących chęci i czekam zawsze cierpliwie, aż przybiegnie i usłuży mi, czym zdaje się być bardzo uszczęśliwiony. Gdy oddala się po dokonaniu rycerskiego obowiązku, otacza go natychmiast gromada kolegów omawiająca z nim żywo całe zajście, przy czym bohater odtwarza mimicznie, jak wszystko się odbyło. Na twoim miejscu korzystałabym chętnie z ich galanterii.
Uważam ich za darmozjadów.
Rzekł starszy subiekt Teodor.
Przecież nie dopuszczamy ich do gaszenia pożarów dla ich dziecinnej nieodpowiedzialności. Wystarczy zobaczyć, z jaką zazdrością przystają zawsze przed grupą chłopców bawiących się rzucaniem guzików o ścianę, ażeby ocenić dojrzałość ich króliczego umysłu. Gdy dochodzi z ulicy dziki wrzask zabawy, można prawie na pewno, wyjrzawszy przez okno, ujrzeć wśród gromady chłopców tych dryblasów zaoferowanych i zagonionych, nieprzytomnych niemal w rozhukaniu gonitwy. Na widok pożarów szaleją z radości, klaszczą w ręce i tańczą jak dzicy. Nie, do gaszenia niepodobna ich użyć. Używamy do tego kominiarzy i milicjantów miejskich.
Pozostają tylko zabawy i święta ludowe, przy których są nieodzowni. Na przykład przy tak zwanym szturmie na Kapitol o ciemnym świcie. Jesienią przebierają się za Kartagińczyków i obiegają z piekielnym hałasem wzgórze bazyliańskie. Wszyscy śpiewają wówczas Hannibal, Hannibal, ante partes. Przy tym pod koniec jesieni stają się leniwi i ospali. Zasypiają stojąc, a gdy pierwszy śnieg spadnie, nie widać ich na lekarstwo. Opowiadał mi pewien stary zdun, że przy naprawianiu kominów znajduje się ich wszczepionych w kanał dymika, nieruchomych jak poczwarki, w ich szkarłatnych uniformach i lśniących kaskach. Śpią tak stojąc, upici sokiem malinowym, pełni wnętrza lekkiej słodyczy i ognia. Wyciąga się ich wtedy za uszy i prowadzi do koszar, pijanych snem i nieprzytomnych, przez poranne jesienne ulice, kolorowe od pierwszych przymrozków. Podczas gdy gawędź uliczna rzuca za nimi kamieniami, a oni uśmiechają się ze swym zawstydzonym uśmiechem, pełnym winy i złego sumienia. I słaniają się jak pijani na nogach.
Jakkolwiek bądź, soku im nie dam.
Rzekła Adela.
Nie po to psułam sobie cerę, smażąc go całe lato, żeby ci nic po niego wypili.
Zamiast odpowiedzi ojciec mój podniósł gwizdawkę do ust i gwizdnął przeraźliwie. Jak gdyby podsłuchiwali u dziurki od klucza, wpadli czterej wysmukli młodzieńcy i uszeregowali się pod ścianą. Pokój rozjaśnił się od blasku ich hełmów, a oni, stanąwszy w wojskowej postawie, ciemni i opaleni pod jasnymi szyszakami, czekali na rozkaz. Na znak ojca dwaj z nich pochwycili z obu stron wielką butlę w plecionce z wikliny, pełną purpurowego płynu. I nim Adela zdołała im przeszkodzić, już zbiegli z tupotem ze schodów, unosząc łup drogocenny. Dwaj pozostali, oddawszy wojskowy ukłon, oddalili się za tamtymi. Przez chwilę zdawało się, że Adela da się porwać do czynów niepoczytalnych, takie ognie miotały jej piękne oczy. Ale ojciec nie czekał na wybuch jej gniewu. Jednym skokiem znalazł się na parapecie okna i otworzył ramiona. Pobiegliśmy za nim. Rynek zasiany rzęsiście światłami roił się od kolorowych tłumów. Pod naszym domem 8 strażaków rozciągało w koło wielkie płótno żaglowe. Ojciec odwrócił się raz jeszcze, zabłysnął całym przepychem rynsztunku, salutując nas w milczeniu, potem z otworzonymi ramionami, jasny jak meteor, skoczył w noc płonącą tysiącem świateł. Był to tak piękny widok, że wszyscy w zachwycie klasnęliśmy w dłonie.
Nawet Adela, zapominając swej urazy, przyklasnęła temu skokowi wykonanemu z taką elegancją. Mój ojciec tymczasem zeskoczył elastycznie z prześcieradła i strząsnąwszy z chrzęstem blaszane skorupy, stanął na czele oddziału, który, odpadając dwójkami, rozwinął się podczas marszu w długi rząd i oddalał się powoli ciemnym szpalerem tłumu, błyszcząc mosiężnymi puszkami kasków. Dziękujemy za obejrzenie i wysłuchanie inscenizacji.
Słuchajcie, to było przedstawienie, czy ewentualnie może szumnie nazwana inscenizacja z podziałem, czytania z podziałem na role. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Podobała się? Cieszymy się bardzo. Jeszcze raz przedstawię wszystkich bohaterów, aktorów, którzy zgodzili się wziąć udział w naszej dzisiejszej akcji. A więc pan Krzysztof Ficek, dyrektor szkoły w Grucie. Pani Katarzyna Rafalska, bibliotekarka szkoły w Szkole Podstawowej w Grucie. Pan Aleksander Zadykowicz, nauczyciel z tej szkoły, a jednocześnie radny powiatu grudziądzkiego. Pan Przemysław Szczepanowski, zastępca wójta gminy Gruta. Strażacy, którzy nie tylko ochotniczo gaszą pożary, ale też i ochotniczo występują w takich właśnie akcjach jak dzisiaj, czyli panowie Piotr Tracki, Szymon Czmoch, Zbigniew Makowski i Kacper Hoffner. I ja, Ania Fabrykiewicz z Biblioteki Gminnej w Grucie. Bardzo dziękuję Wam za udział. Dziękujemy za te oklaski. Mam nadzieję, <laughs> że jeszcze raz powtórzę, że Wam się podobało. Zarazem zapraszam do tego stoliczka, na którym jest pamiątkowa pieczęć ósmego Narodowego Czytania, przysłana z Kancelarii Prezydenta z Warszawy. Można sobie zrobić pamiątkową pieczątkę, karteczkę zabrać ze sobą, chyba że ktoś ma książkę z którąś z nowel, też może sobie w swojej książeczce zrobić. I słuchajcie, albo można wkleić, właśnie pan dyrektor podpowiada, do zeszytu języka polskiego, że braliście udział w Narodowym Czytaniu. Gwoli ścisłości tylko powiem, że oficjalne Narodowe Czytanie odbędzie się jutro w Warszawie, w Ogrodzie Saskim, który rozpocznie para prezydencka, pan Andrzej i Agata Duda. Jeśli ktoś ma możliwość, zapraszam do Warszawy. Zawsze to jednak fachowcy znacznie więksi od nas, aktorzy i różne znane osobistości czytają. A my na tą chwilę bardzo dziękujemy.
Dziękujemy i zapraszamy w przyszłym roku oczywiście.
Dokładnie. Dziękujemy.